Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w pierwszym filmiku z B F cztery. Tu jest znów, nie, nie bójcie się, to jest tylko, to jest tylko znów, bo pierwszy raz włączyłem i się gra skraszowała, ale jeszcze nie grałem w kampanię, to jest pierwszy raz, nawet nie oglądałem, jak kampania wygląda. No i właśnie kupiłem sobie tak potajemnie B F a, nie bójcie się, tak już, już wiecie, że Mefju będzie grał w tego B F a. I pogadam trochę o różnych rzeczach, pierdołach, ale to potem, jak już będziemy grali, a tymczasem sobie zmienimy, aha, już, już mam zmienione, jak był ten crash, dobra, to mam takie ustawienia, normalnie gram na niskich i wyobraźcie sobie, że na tych niskich nie mam ani razu spadku poniżej stu F P S ów, bo mam ustawione blokowanie F P S ów na stu i ani, ani razu nie miałem poniżej stu, nawet na sześćdziesięciu czterech graczach, podczas gdy no, w becie sto klatek to było chyba może raz, dwa razy wskoczyło przez sekundę, a tak cały czas było osiemdziesiąt z kawałkiem, potem siedemdziesiąt, różnie, nie pamiętam, ale z nagrywaniem nie było na pewno siedemdziesiąt, było poniżej siedemdziesiąt. Także yy, jest bardzo, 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 bardzo dużo lepiej w porównaniu do bety, więc jeśli w becie wam szło tak jak podobnie jak mi i się zastanawiacie, czy albo gorzej trochę z F P S-ami, jeśli się zastanawiacie, czy kupować B F cztery, czy wam pójdzie, to mówię wam, pójdzie wam, bo jest duża poprawa co do, co do A A. No to zrobimy nową kampanię, żebyście widzieli wszystko, co robię. Bo jeszcze w ogóle nie zacząłem, a i nie włączyłem. Normalny, bo jak wysoki jest, to wtedy, wiecie, to jest też proste, dałbym radę, tylko że po prostu jest większa szansa, że, że dednę albo coś, będę musiał więcej razy powtarzać, a ja to bym chciał jak najkrócej zrobić. Chwilkę jeszcze teraz tylko zobaczyć, czy mi się dźwięk dobrze nagrywa, żeby było dobrze, dobry, dobry balans, żeby był. Dobra, zaczynamy. Jakaś piękna muzyczka nagra. Sprawdziłem dźwięk, nagrywał się właśnie troszkę źle, troszkę za głośno miałem mikro, ale zobaczymy, jak to będzie. Electronics Art przestawia. Mm. Źle powiedziałem, powiedziałem Electronics Art. Taki karygodny błąd. Może wam coś będę zasłyszał w międzyczasie. No ale muzyka, kto to śpiewa? Lata siedemdziesiąte. Nie, żartuję, <laughs> nie znam się.
Nie chcę umierać w tym kawałku.
Pac. No nie, no nie chcę umierać w tym kawałku.
Ej, a jeszcze.
<laughs> Nie będę tej gry gro-, brał na poważnie, bo to jest takie gówno.
Gdzie tam, sierżancie?
Kampania to jest takie gówno, powiem wam szczerze.
Najlepiej. Decker, jesteś przytomny?
Ale ładna twarz.
Weź się w garść, chłopie, nie odpływaj. Brawo, Decker.
Jestem przytomny, tak.
Zapieprzałeś jak mistrz kierownicy. To na koniec dupa.
Polski dubbing! Wow, polski dubbing.
Posia popatrz.
Widziałem to przecież, nie? Na, na trailerze, albo gdzieś tam to było.
Fotel ani drgnie. Utknąłeś się. Irish, w takiej sytuacji najważniejsze to nie panikować. Ty masz dobre rady, a ja pełne gacie. Pan, pomóż w tym siedzenie.
Ha, ha, ha.
To wciąż to nie kuźwa. Nie dostaniemy się tam. Słyszysz? To niby jak?
Panowie, szybko muszę expić.
Drzwi się zacięły. Kurwa!
Nie przeklinaj.
Nie tak to miało wyglądać, Irish. A Recker, weź moją broń. Co ty kombinujesz, ale?
Rex. M P czterysta dwanaście Rex.
Co ty kurwa odpierdalasz?
A ja nic, ja nic.
Żeby przeżyć, wilk musi odgryźć sobie łapę. O, strzelaj! Nie zgadza się, nie rób tego!
No co ty, no.
No dalej, Recker, walczymy!
Nie, albo zemdleję, ja zemdleję po prostu.
To jest rozkaz! Daj mi się paść, Recker!
Ale przecież pistoletem się nie od...
Ratujcie się! Musicie się stąd wydostać!
No co ty robisz?
Nie słuchaj go, chłopie, nie strzelaj!
Dup. Skąd ja wiedziałem, że mam kliknąć? Patrz, ja jestem jednak... Ja jestem jednak mądry. trzynaście minut wcześniej. <gasps> Cóż za retrospekcja. Uuu, Scar dwadzieścia... Nie, to nie jest. Ło, jaki fow! Po co magazynek wyciągasz, ty pałena? Wbijemy się tu. Czemu mam zero ammo? Panowie, co to jest? A ten fow naprawdę z dupy jest. Co, co to jest? Słyszałem właśnie, że tego się nie da zmienić. Atak dostępny. Ojej, ojej, przeskoczymy tu, nie ma, idziemy dalej. Jakieś szczurki tam latają. Dzień dobry.
Rzuć to!
Wiedziałem, znam to już.
Kurwa, Recker. Już mało cię łba nie odstrzelił.
No, dziękuję.
Zgubiłeś olo. Uff.
Co to było?
Wyluzuj pan.
Hu.
Gdzie się zaplątałeś?
<laughs> Dubbingi czasami są genialne, nie?
Tylko zaczął się bajzel, dałem nogę tutaj.
Panowie, jak nie lubię takiego gadania, tu będzie znowu akcja, tu będzie Call of Duty się
Just, nie? Szybciej niż się pojawili.
Masz dane?
rozgrywało, nie? Ci cywile będą się bić psem.
Całkiem nieźle.
To już widziałem na trailerach, no ciężko już mi o tym nie mówić, no bo jak się to już zna.
Na mnie świt. Zbierać się do punktu ewakuacyjnego. Wiadomo, gdzie jest Irish?
Nie.
Myślałem, że zwariuj.
Tutaj, tutaj jestem.
Przerywam ci Grabarz trzy, tu dowódca grabarzy.
A to ja nie jestem Irish, dobrze, dobrze wiedzieć.
Gdzie jesteś?
Muszę, muszę skapnąć, jakie ja mam w ogóle, że tak powiem, nick, jakie imię posiadam przyrodzone.
Przyjąłem, Irish, pomożemy. Recker, chodź tu, przygotuj się! Ustaw się przy oknie, trzeba osłaniać Irisha.
Co mam robić? Jak nie mam amunicji, co ja mam zrobić, panowie?
Skrzyni są naboje.
Eee. Skarha, nie, dziękuję. Znaczy Skarha chciałem wtedy powiedzieć, nie Skar dwadzieścia oczywiście. No to nie, no dobra, ze Skar, no, no i co? Gotowe. Ojej, ojej, ojej. No co, mogła strzelać już, ja? No, dzięki, dzięki. Skąd, jak on mnie usłyszał?
Jest! Irish, uważaj!
Biedny, a biedny piesek go pogryzł. No i tu bije, tu jest pokazane, jak Call of Duty jest bite przez... Ojej, blablabla.
No co no? To są moi czy nie? <laughs> Bo tak się nie da się ich zabić, aby moi byli. O, brawo, pierwszy zabity, pierwszy. Się okaże, będę tak lamił, że są też punkty, no to mi się akurat podoba, bo to jest takie, takie a la multi.
Widzicie? Zajebiście, lepiej
Jeszcze dwóch z lewej!
Ale to ciężkie.
Ognia!
Ojej.
Irish, dawaj tu!
Coś się jeszcze rusza?
No dawaj, no.
Po wszystkim! Czysto!
No dobra.
Pomóżcie!
Są se tu wyjść po schodach, a nie. Mogę przecież wyskoczyć tu.
Jesteś cały?
Słyszeliście, jest taki bug. One hit kill jest.
Grabarze, jazda.
Ym, da się jeszcze tu wziąć broń z powrotem? Teraz sobie wezmę na przykład moda M K. Oj, przepraszam, przepraszam, przypadek. On ma zwiększoną amunicję w B F cztery, jak widać. No dobra, siema.
Forteca, tu dowódca grabarzy. Mamy przesyłkę, ale zrobiła się afera.
Jaki on ma mały, jaki on ma mały celownik Seafire'a.
Kierunek punkt sporny.
Ale podczas biegu.
Przyjąłem, grabarze. Śmigło w drodze. Kierujcie się na pozycję.
Nie no, no nie powiem, gra wygląda ładnie, jakiś Levolution na pewno będzie, albo sranie to.
Załatwimy ich razem. Oznaczaj ich i dawaj znać.
Dobra, oznaczyłem, no.
Sygnał, a my strzelamy do twoich celów.
Bla, bla, bla. Powiem wam szczerze, że ja tu gram w tego multika głównie po to, żeby, żeby odblokować te rzeczy, które tam po przejściu, znaczy tego singla. Żeby odblokować rzeczy, które się gra po przejściu singla. No strzelaj w niego, ty. Ojej, zarodedna. Jest to apteczka. <laughs> Uff. Fajnie, że tu szybciej te życie szybko regeneruje. Serio zabić, wow, killstreaki na, na kompie.
Meldujcie!
Ale coś fajnego.
To jedyna droga, na dół.
No, nie ruszaj. O, A K dwanaście. A co? No dobra, powiedzmy. A K dwanaście, może będzie inny celownik? Mhm, ta. Mhm, ta, jasne. Jest taki bug, że y, do ośmiu metrów, czy tam do ilu, do których zadajemy y, sto procent obrażeń z broni z, z karabinów szturmowych.
Wszyscy w porządku?
Y, czasami, nie, po prostu w różnych, y, różnie to bywa, ale czasami po prostu...
Tędy wyjdziemy. Recker, weź ze skrzyni ładunki.
Reker? Czyli ja jestem reker, to dobrze wiedzieć. Ładunek C cztery. No to ja chcę raczej to.
Dobra, wywalaj.
jedenaście, wow, to jest to singiel. Co, tu? Co mam zrobić? Gdzie mam wywalić? Jestem blondy, proszę państwa.
Raz, raz, wywalaj, Recker!
Co mam wywalić?
Może ta ściana wygląda podejrzanie. O, wiedziałem.
Pięknie, idziemy.
Jej, jakie fajne drzewa.
Tu płomień dwa jeden do dowódcy grabarzy. Jesteśmy w drodze.
Lol, słuchajcie.
Kiedy dotrzecie na miejsce?
Jaki głos.
Miło cię słyszeć, Hawkins. Robimy postępy.
Albo dziecko, albo baba.
Ładujcie się na ten dach, tylko szybko!
Co mnie straszy, synek?
Sprawdzisz teren, Rek?
To ten budynek. Chyba raczej połowa.
Wow, strzelimy tam. Ciekawe, czy się rozbije. Mhm, Levolution. Gówno, a nie. Ciekawe, czy nas zauważyli.
Idę! Przydałoby się wsparcie!
Ja teraz jak noob jakiś. Lata z M trzysta dwadzieścia. No. O, dobrze, że nie strzeliłem, bo się zabił. Wow, ile was tu jest, ludziska. Powinno to rozwalić ten murek. Ciekawe, czy rozwaliło. Rozwaliło. No wreszcie, no. Brawo. Brawo. Czemu go nie zabiło? Spróbuję prosto w niego strzelić. Nie. Myślałem. Zabiło. Dobra. Aha, mam moda, zapomniałem. Nienawidzę takich tych celowników akogów i tych spraw. Takich trzy, cztery, cztery razy po przybliżenia. To mi się tak po prostu źle strzela. Strzelimy w swojego. Nie da się. Klikałem, to się nic nie działo, póki nie nacisłem poza tym helikopterem. Co to za broń? A K dwanaście. No co? Aha, bo tu można mieć <laughs> dwie bronie, zapomniałem. Dobra. No i co? Na co czekacie, panowie? Na dach fabryki się mam dostać.
Będę was osłaniać. Wskazujcie cele.
Baba, ewidentnie.
Dzięki, chłopie. Słyszałeś, Recker?
Kajci ludzie. O, tam. Dobra. No i co? Przeładujemy sobie, walniemy w ten pojeździk. Aha. Nie. Aha, trafiłem. A, drużynowe.
Okej, widzę ich.
No, druga broń. Jest tu przy, przybliżacz dwa razy. O, jest przybliżacz. Ojej, ale to dziwnie strzela. Są tam jeszcze.
Musimy przeładować chwilę.
O, co to za broń będzie? M K moc. O, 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 o. To. To, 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 to. To właśnie, to szybko wali bardzo. Ale tu nie chcę przybliżacza mieć. O, kobra normalnie. No idziemy, panowie, co się tak obijacie?
Melduję gotowość.
O, teraz się wsiądziemy do pojazdu. Co to jest? A, wybuchnie. Wybuchnie. Pięknie, plus jeden. Mam tu wsiąść? Boję się, nie umiem prowadzić.
Melduję gotowość, wskazujcie cele.
Co to? Przez chwilę. O, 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 muszę złapać to miejsce. O. O, o, o. O, o, będę wciskał cały czas E. O, jest, udało mi się. Jadymy! A czego ja kieruję, jak ja nie umiem? Dobra. I wbijemy teraz ten budynek. Wbijemy, wbijemy, wbijemy!
Wyznaczajcie cele.
Przez plac, a potem rurą odpływową.
Dobra. Spieprzaj. Jedziemy. Tu nie przejdziemy. A nie mówiłem? Wow! Panowie, no spokojnie, no ja wam coś zrobiłem.
Melduję gotowość, wskazujcie cele.
Zrobiłem ja wam coś. O nie, umarłem. <laughs> To było zbyt agresywne. <laughs> Dobra. Ja tylko sprawdzę, czy mi się głos dobrze nagrywa. E, ciekawe, od kiedy będzie checkpoint, ale chyba nie, od niedawna. <laughs> Zrobiłem chyba to tak, jak, jak, nie, jak nie mogłem. O! Co? Całe od nowa. Trudno, i tak to było proste. Dobra, pauza i zobaczę, jak mi się dźwięk nagrywa. Dobra, sprawdziłem, myślę, że dźwięk jest dobry, więc jedziemy dalej. Oczywiście z Mefju znub-, znubił. No i co? Przeciwników już tu nie ma oczywiście, tak? No pójdźcie, przeciwnicy, no. No nie idzie czekać. A bo już też tam nie ma, co?
Będę was osłaniać, wskazujcie cele.
I tu, proszę państwa... Czemu A K nie ma? Dobra. To ma, widzicie, jaką to ma szybkostrzelność? siedemset! A to inna broń na C jest taka szybka. Ja to, ja to znajdę, spokojnie, ja chcę udowodnić wam moją rację. Um, o to, widzicie? tysiąc, o, trzy, trzy, jeden A. To jest, tylko to jest karabinek taki P D W, no. No, a to się tak, to jest co innego. Ale i tak jest, to ma sześćset osiemdziesiąt, więc i tak jest najlepszejszy.
Dzięki, Płomień. Słyszałeś, Recker?
To jest A K dwanaście, to jest to.
Możecie wskazywać cele.
Czemu tak dziwnie strzela? Ojej. Zaciep-, zaciepniemy se tam. No, trafiło. Wow, wow, helikopter ich zniszczył.
Czekajcie, przeładowuję.
Przeładowanie, pasek przeładowania, lol. Dobrze, że tego multi nie ma. Ej, ja wsiadłem do tego. Zrobiłem znowu wybuch. No, wybuchaj! Aha. Że wsiądziemy do pojazdu tego.
Wyznaczajcie cele.
O! I jak fajnie siedzą. Co to jest u góry? X, co to jest? Nic, jeden, dwa. Nic się tu nie da zrobić, dobra. Jedziemy. No, przez to nie przejedziemy, proszę państwa.
Jaki granat?
Melduję gotowość.
Wbijamy, dobra. Dobra, nie, nie robimy tak jak wtedy. Ale tym by szło przejechać. Tym by szło.
Teraz przez plac, a potem rurą odpływową.
No i tak wbić, tylko mi się nie chce tego wszystkiego strzelać. Aha. Trochę ich tu jest, no ale to nie jest problem chyba.
Dobra, możecie wskazywać cele.
Chyba nas nie pozabijają, no mamy patężone, albo nie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. I już ich nie ma. Dobra, lecimy. Szybka szarża. Teraz jest checkpoint i git. Jak ja miał wszystkich ich strzelać, to o, o. Co my tu mamy? Może jakaś ciekawsza broń? A, mimo wszystko bym chciał M trzysta dwadzieścia. Full.
Zrozumiano, atakuję.
Jak mam zdjąć? Jak mam zdjąć, proszę państwa? Wow, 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 wow. Wow, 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 ja, wow, wow, co tu się dzieje?
Uwaga, wycofujemy się. Ostrzał z granatników zbyt silny.
Oh my god, co to jest?
Trzymamy się plaży, dach. Dawajcie na dach.
Na dach. Aha, no dobrze, dobrze. No strzelają do mnie, jak ma na dach wejść? Kaj oni są? No to nie na dach. Może padnę se na przykład, hej. Że tak po góralsku powiem, dobra, sto H P. Będę dragshotem przez dwadzieścia robił. O nie! Wybuchaj! No. Nie ma. Minus one, jak to mówią. Ale nubek z ciebie, Mefju. M trzysta dwadzieścia, no. Co to, nie zabija go, czy co? Aha, bo to jest dalej niż się wydaje. Teraz już jest bliżej. No, ej, bo cię zabije zaraz ten typek. Czemu ten broń jakaś dziwnie strzela w tym, w tym singlu? Mówię wam, albo... Albo mi się tak wydaje tylko. Ale na multi tak nie strzelam, proszę państwa. Naprawdę, naprawdę, nie, że się tłumaczę, nie, absolutnie, nie, ale ich tu, ale zrobię killstreak, wow, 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 wow. Aż się zmieniłem na drugą broń. Na podręczną, tak jakbym to zrobił w multi. Teraz ich wezmę od tu. O, chyba za daleko się zapędziłam. No przeładuj, co ty nie umiesz przeładować, jak naciskam. No tu ktoś biegł jeszcze. Ale se nabiłem punktów. Kajones. Na ślepo strzelam. A tam jest. Dziwnie się tą bronią strzela, okrutnie, nie wiem czemu. Dobra, jakaś skrzynka z bronią nie ma. No to szarżujemy tędy. Aha. Ale mimo wszystko nie wsiądę, nie wsiądę.
Postrzelam sobie tym razem. Gdzie oni są, że nie mogę ich trafić?
Skupić się! Przebijamy się do fabryki!
Ojej, ojej, ojej. Dobra, granat. M trzysta dwadzieścia, co ja robię? Szybko. Nie strzelajcie do nich, to jest mój punkt. Widzicie, jak prosto. O nie. No nie granatujcie mnie tam, no porąbało. To jest fajne, że też dokończenie przeładowania. M trzysta dwadzieścia, no. Już się tam nie ma. No, może go nie było faktycznie. I już nie miałem do kogo strzelić.
Zaraz, zaraz, tylko przeładuję! Czekaj, niech mi...
Dobra, czekam. <laughs> Ja serio muszę znaleźć jakąś broń. A K dwanaście, A K dwanaście. Co mi jeszcze strzelasz? O, lag, lag. What the fuck? Co to jest? A K dwanaście. No to A K dwanaście mamy, no to nie potrzeba nam. Bardzo głębsze przybliżenie, nie lubię tego. A K dwanaście, A K dwanaście. Panowie! I ten F O W, nie? Ten F O W jest po prostu bezbłędny. O. I te słońce, które ma takie, widzicie, pomarańczowe kreski od tego słońca idą. A K Battlefield cztery Team. Theme, tak się czyta, czyli ten taki, no wiecie co to jest theme. Nie wiem, gdzie mam iść. Idę za kompasem. Może pójdziemy bokiem. O, winda.
Flanki, panowie.
Jakie flaki, proszę państwa. Ja no wiem, że flanki. Idiom. Może jednak winda, a może jednak winda. A zaskryptowano, no tak, no przykro mi.
To jest najlepsza droga na górę?
No, musiał pierwszy iść, no.
Najszybsza, na szukanie innych nie mamy czasu.
Czekaj, aż zobaczysz widok z dachu. Spodziewam się, że mi urwie jaja.
Cicho.
Ha, ha, ale... O, ale ja muszę aż zasuszyć, jak, zasuszyć. Jak słyszę takie suchary, przychodzi baba do lekarza i się czołga. Lekarz pyta, co pani jest? Baba odpowiada, mam lęk wysokości.
Dowódco Grabarzy, odezwał się radar. Coś tam do was leci.
Kurwa!
No.
Pomóżcie!
M trzysta dwadzieścia!
Padnij! Pierdolony!
Szybko! No ja go trafiłem już, no nie. A to by było nie, w niezgodzie ze skryptami.
Wstawaj, wstawaj!
Ja chcę strzelać do niego. No dobra.
Kurwie, zostawi tu gruzy!
No dobra, biegnę no. No ale jakbyś się zatrzymał, to i tak by mnie to nie rozwaliło, bo to jest zaskryptowane choćby Call of Duty. Ten F O W. Genius. Tu nikogo nie ma, no jasne.
Dowódco Grabarzy, gdzie jesteście?
Mam iść na dach? No i gdzie mam iść? Tu pewnie.
Teraz biegiem!
No właśnie, tu, no właśnie.
Droga wolna, Dan, pakuj ludzi do maszyny, piorunem!
No i teraz się rozwala, no to wszyscy wiedzą. Czemu się przewalasz? Biegnij. Durniu.
Do mnie już, budynek jest niestabilny.
No i wiadomo. Ale patrzcie, jeśli tego nie widzieliście, to patrzcie, bo się...
Kurwa mać, błagam wycofać się! Tracę Sterowność!
Nie, ale dubbing, dubbing naprawdę jest trochę ciężki. Ciężki taki. Ciężko strawny. No nie strzelaj no! Slow motion, slow motion. Dlaczego ja prawie umarłem? Wow, wow, wow. Nie no, gra jest ładna, tego nie można powiedzieć. No.
Cholera, trafili mnie!
Trzymaj go, trzymaj.
Spadamy, spadamy!
Wow. Niezłe. Ja myślałem, że tam jakaś głowa się wychyla. No jasne, i przeżył. Nie ma szans takiego czegoś przeżyć. Ale to jest gra, więc na pewno przeżyje. Trzy miesiące później szpital. No jasne, przeżył, no jasne. Ale leciało na niego coś, no. I spadł, spadł z drugiego piętra albo z trzeciego i...
Żyjesz, stary?
Jasne, jasne. Na gruz, no.
Bak, widzisz Hawkins i resztę załogi? Tego nikt nie przeżyje.
Chyba miał godmodę włączony.
Odciągnij Dana od wraku! Jak kurwa, przygniotło go! Spróbuj! Ja wydostanę Rekera!
A, moja noga!
O nie, o nie. Jezus Maria, ale mi się nogę rozjebał.
Nie wymawia imienia Pana Boga twojego nade mną.
Będzie dobrze, Dan.
O, teraz będzie kolejna scena.
Wejdzie stąd, chłopie, zabierzemy cię stąd.
Wszystkie sceny z pierwszej misji są normalnie w trailerach, no ja nie wiem.
Bak, paliwo! Jest, jest! Tak!
Jak to dalej pójdzie, to ja tu...
Reker, osłaniaj!
What?
No już, wysiadaj, szybko!
Siemson.
Siadaj!
Pomogę. Proszę, pozwólcie, pomogę, błagam.
Nie, zabieraj stąd!
Jaki sztuczny dubbing.
Uciekaj stąd! Nic nie.
Recker, daj mi nóż!
Tak, durnie.
Ale po co, sierżancie?
Tniemy nogę!
Że niby co?
Recker, chodź tu!
No ile, jestem tu, Recker.
Niech po trzasku, żeby przeżyć, musi odgryźć sobie łapę. Dawaj! Kość jest zmiażdżona, tylko tkanka i mundur mnie tu trzymają.
No ładne, to będzie ładne.
No już dawaj, tnij!
Takim nożem nie przetnie. Szkoda, że nie pokazali.
Siadam. Nie żyje? Żyje. Stracił przytomność. Przecież się na tym znasz, jesteś medykiem, pan! No, po trzy godziny kurwa!
Aż mi się łezki polały. I tak wszyscy zginiemy.
Uwaga! Padnij, padnij! Szybko ruchy!
Nie no, to to jest faktycznie wojna. To takie rzeczy się dzieją, to jest masakra. Ile...
Śmigłowiec naprawić, szybko!
Ostatnio coś tam na historii nam ktoś mówił, znaczy no nauczyciel mówił, że, że w czasie e, jakiejś chyba pierwszej wojny światowej w Wielkiej Brytanii po pierwszej wojnie światowej jedna czwarta mężczyzn była, była kalekami.
Hej, to znów robię, nie? Siadaj, raz. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Zabierzemy. To będzie okej.
Czy to fizycznymi, czy też ciężko psychiczny kalek, ciężkie psychiczne kalectwo, czyli już byli nienormalni po prostu po tej wojnie.
Okay. Pewnie Jazda! Reker prowadzi!
Tak wojna działa. To była tylko pierwsza. O, jest muza i...
Forteca, tu grabarze! Musicie nas stąd zabrać! Jak zrozumiałeś?
Ach, od razu coś widać lepiej.
Grabarze, forteca was śledzi.
Aha, miałem skręcić, no, wow, wow, zapomniałem patrzeć na kompas.
Zapasowa ewakuacja w drodze. Punkt zborny, trzy kilometry na zachód.
Przyjąłem, forteca! To gdzie ten helikopter?
Need for Speed normalnie.
Gdzie ci się wybiera?
Co, gdzie mam jechać? Tu pewnie.
Moja noga! Żona mnie zabije!
Żona mnie zabije.
Oddychaj!
No what?
Bo go stracimy!
Proszę państwa. Przez mur się może mam przebić, co?
No nie, przejebane!
O, ja, ja tu drogi nie widzę, patrzcie. O, nic się nie stało, widzicie? No, dlatego jedziemy tam, może jednak to był dobry pomysł.
Kurwa, masz żyć, cholera! Gdzie twoje tętno?
To była dobry pomysł.
Nie, nie, Jezu!
Przebijemy, przebijemy. Co? Co jest grane? Czyżbym dednął, czy to tak miało być? Chyba coś nie tak zrobiłem. Ja jeszcze... O, trzecia osoba, no o to mi chodziło.
Forteca, tu grabarze!
Tak jechać to jest ciężko.
Musicie nas stąd zabrać!
Na takim fowie jeszcze.
Jak zrozumiałeś?
Grabarze, forteca was śledzi.
Rozumiem, że jeszcze dalej tu mam jechać, no to strzałka ją po prostu zmyliła.
Zapasowa ewakuacja w drodze. Punkt zborny trzy kilometry na zachód.
Zobaczymy, jak to się jeździ teraz.
Przyjąłem, Forteca!
Teraz jest typowy Need for Speed.
To gdzie ten helikopter?
Takie ulice nawet jak w Need for Speedzie.
Szuka!
Need for Speed, no wiem. Tak się czyta.
Moja noga! Żona mnie zabije! Dan, oddychaj! Będzie dobrze! Odstawimy cię do domu! Będzie dobrze!
Jeśli potwierdzą się dane o admirale Changu i Rosjanach, żaden z nich nie wróci do domu. Ktoś poza mną słyszy pierwsze takty Dixie?
Nie.
Trzymaj się, Dan!
Czego tak ty?
Gazuj! Nadlatuje! To jest! Możesz go zgubić?
O, nic nie widzę.
Raczej kurwa niemożliwe!
Nieźle, nieźle. Nie no, efekciarsko na pewno jest, ale mnie nigdy mnie nie będzie singiel tak podniecał. Gdzie mam skręcać? Aha, tu, bo światła powodowały takie wrażenie, że mam skręcać w obydwie strony.
Gdzie ten jebaniec? Gdzie on jest? Gdzie? Gdzie on zniknął?
W sensie były...
Tam, widzę go!
O, no nieważne, iluzja.
Przygotować się! Szybciej!
Wow, wow.
O! Mało brakowało. Gazu, cholera!
Dubbing, nie, ten dubbing po prostu jest...
O! Przymierza się!
Mógłbym włączyć na chwilę ten...
O kurwa! Nie!
Włączyć na chwilę angielski.
Rozwal tych pojebów!
O, to jest też scenka z trailerów, slow motion. Wow.
Ja pierdolę!
No i do morza. Jeśli mają zamknięte szyby, nie ma szans rozbić, chyba że mają specjalny młoteczek. Inaczej nie rozbije. I pistoletem, no nie wiem, czy pistolet nie za mało.
Grabarze przejęli dane.
No i?
Jeśli w Chinach dojdzie do przewrotu, Rosjanie poprą admirała Changa.
Normalnie jest takie wysokie ciśnienie, że nie ma szans otworzyć drzwi ani... O, Rexa odblokowałem.
Nasze chińskie źródło twierdziło tak samo.
Czyli sierżant Dan zginął za coś, co i tak już wiedzieliśmy.
Hmm, co to za znaczek?
W Szanghaju trwają zamieszki.
Czyli co, to była pierwsza misja? Bo za pierwszą misję była nagroda.
W sprawę włączyli się Rosjanie. Musieliśmy mieć pewność.
Z, dla, jak ze mną będziecie patrzeć, to nie zczajcie, o co chodzi w fabule.
Nasza blokada Suezu czyni sytuację wystarczająco delikatną.
<laughs> Naprawdę, mnie to tak, tak mi loto koło nosa, nie, że...
Jeden fałszywy ruch i wybuchnie wojna. Zna pan swoje rozkazy, kapitanie.
Naprawdę, ciężko powiedzieć jak bardzo.
Tak jest.
Co się tu w ogóle dzieje, bo...
Kieruję się w stronę wschodnich wybrzeży Chin.
Czyżby oni się wydostali z tego auta? No to dla mnie jest nierealistyczne. Chyba że ten helikopter im rozbił szybę i udało mi się przez, przez drzwi z dziurawą szybą wyjść. No ale... No ale, ale.
I co? To wszystko? No to chyba ja nie będę dłużej nagrywał.
Pierdolony stan wyjątkowy dla miliarda ludzi.
No to jeszcze to zobaczymy.
Są naprawdę wkurwieni po tym, jak zabito Jinxie.
Może Jin Hee.
Co to za gość?
Metin dwa.
Kandydat na prezydenta. Reformator. Był za transparentnością, sprawiedliwością i wolnością słowa.
Nie pasuje ten głos.
Ich lider, admirał Chang, sugeruje, że to my zabiliśmy tego Chi.
Jak patrzę na niego, to mi się wydaje, że powinien mieć taki miękki głos bardziej.
Jeśli narobicie hałasu, staniemy się celem dla nagromadzonego gniewu, całej nienawiści.
Bez skojarzeń.
Głównym celem będzie wojna. Waszym zadaniem jest wydostanie V I P-ów, całych i zdrowych z G U Towers. Pełny nadzór nad ewakuacją będzie sprawował agent C I A Laszlo Kovic.
Geo Tower.
Nie możecie używać broni, chyba że w ostateczności.
Nie czyta się Kowik. Kowicz. Bo to jest serbskie, albo tam nie wiem, czy on podał narodowość, ale takie bałkańskie nazwiska się czyta.
Recker, sierżant Dan powiedział, że gdyby coś mu się stało, ty powinieneś dowodzić oddziałem.
Normalnie.
Jego śmierć to dla armii wielka tragedia. Podejmuję tę decyzję tylko ze względu na niego.
Tu mnie trzymasz za kamerę.
Obym nie żałował. Sprawdźcie się dobrze.
Mm.
Żadnych błędów, chłopaki.
Aż się podnieciłem. Nie, ale grafa naprawdę trzeba przyznać. To, to akurat był filmik, ale mimo wszystko grafa jest ładna bardzo. I o to chyba chodzi w singlu. Dobra, to do zobaczenia w kolejnym filmiku chyba.
Oby z wozem nic się nie stało.
Teraz następna film w ten, następna już misja.
Spoko, braciszku. Nic nam nie będzie.
Dobra, nara.